Pewnie słyszeliście nieraz, że witamina C jest dosyć silnym antyoksydantem, który wspomaga zachowanie zdrowia naszych tkanek, ale chciałbym się tutaj skupić zarówno o rzeczach podstawowych, o których mogliście nie słyszeć, jak również rzucić troszeczkę większe światło na pewne dane dotyczące struktury kolagenu. Możemy powiedzieć, że witamina C jest antyoksydantem w dosyć podobny sposób jak witamina E oraz witamina A, resweratrol, dysmutaza ponadtlenkowa, kwercetyna oraz inne substancje. Natomiast coś, czego nie wiemy, to to, że witamina C doskonale stabilizuje struktury kolagenowe, a więc wszystko to, co jest zbudowane z naszej tkanki łącznej, a więc dziąsła, zęby, skóra, kości, więzadła, mięśnie, doskonale będzie reagowało pod kątem witaminy C. Ten efekt całkowity możemy jeszcze bardziej wzbogacić, dodając do tego aminokwas lizyna, który będzie dodatkowym pomocnikiem dla naszej cennej witaminy. Pamiętajcie tylko, aby zachować dosyć dużą dozę nie tylko ostrożności, ale bardziej pod kątem Waszej cierpliwości, bo struktury kolagenowe nabudowują nam się na przestrzeni około 10 do 12 miesięcy. Dawki, które powinien przyjmować taki standardowy człowiek, który nie jest nawet całkowicie usportowiony, byłby to około gram witaminy C dziennie co najmniej. To jest ilość dosłownie minimalna. Natomiast jeżeli chcecie bardziej zadbać o swoje osiągi sportowe, dbać o to, żeby podczas redukcji Wasza skóra przyklejała się do Waszej tary na brzuchu, trzeba będzie tutaj spokojnie opatentować ilość około 4, 5, 6 gramów witaminy C dziennie, oczywiście rozkładając to na mniejsze dawki, aby nie cieszyć się efektem związanym z nadmierną diurezą, a więc nie chodzić częściej do toalety. Propos lizyny, myślę, że na każdy gram witaminy C około 500 mg lizyny byłoby jak najlepszą opcją dla Was. A więc pamiętajcie, że witamina C może nie tylko wesprzeć Waszą odporność, wymiatać reaktywne formy tlenu, a więc wolne rodniki, ale również wprawiać Wasze zdrowie i wygląd w dużo lepszy stan. Ponadto witamina C ma też duży wpływ, jeżeli chodzi o całkowite wytwarzanie hormonów kory nadnerczy oraz insuliny, więc będzie to naprawdę bardzo ogólnorozwojowy produkt, który jest w wyjątkowo prostej formie. Pozdrawiam.